Cześć! Witam Cię w podcaście, w którym próbuję połączyć przedsiębiorczość, duchowość i rodzinę. W pędzie obecnego życia coraz częściej zastanawiam się, jak to zrobić. Na te i inne pytania postaramy się odpowiedzieć wraz z moimi gośćmi. Nazywam się Jakub Żak i zapraszam Cię do dzisiejszego odcinka. Cześć! Zapraszam Cię do filmu, w którym powiem Ci o pięciu sposobach na to, jak wyjść z etatu. Pod ostatnim moim filmem na temat otworzenia swojego sklepu internetowego kilka osób napisało mi, że no dobra, fajnie Kuba, ale mm, ja dzisiaj pracuję na etacie, ja nie mam swojej firmy, ja nie mam swojego biznesu, e, co mi z tych porad, co mi z tych informacji? I jak najbardziej zgadzam się w tym stu procentach. Mm, trudno oczekiwać od kogoś, kto dzisiaj pracuje na etacie, by miał czas na mm, prowadzenie dwóch, trzech, czterech firm albo sklepu internetowego na kilkaset tysięcy złotych. To jest jasne. Jednak chcę zacząć od najważniejszego zdania. To, co jest najistotniejsze, to nie musisz mieć sklepu, nie, nie musisz mieć sklepu, żeby pracować na etacie, ale jeśli chcesz mieć sklep, to musisz pracować na etacie. Pozwól, że wyjaśnię. Wiele osób wydaje się, że każdy, kto ma sklep internetowy, on tam się po prostu urodził. Oczywiście, no pewnie taka grupa ludzi jest, ale szacuje się w ogóle na świecie, że nie więcej niż trzy do sześciu procent osób na świecie jest w jednym lub trzecim pokoleniu osób utrzymanych środków, tak? Czyli po prostu mój dziadek założył firmę, tak? I ja mam z tego kasę, albo mój tata założył firmę i on mi dał te pieniądze. Większość, większość biznesów czy większość przekazywanych majątków zazwyczaj w drugim, trzecim pokoleniu już umiera. Poczytajcie sobie statystyki, naprawdę to są oficjalne dane, to nie są jakieś tam utajnione. Z tego powodu, że jeśli jesteśmy przyzwyczajeni do łatwych pieniędzy, no to jasne jest to, że nam łatwo rozchodzą. No, takich przykładów jest dużo więcej, tak? Wiemy o sytuacjach, gdzie mamy takie z, z loteriami, jakimiś wygranymi, czy niespodziewanymi na przykład zwrotów pieniędzy, tak? Nieraz jest tak, że ktoś dostaje jakiś zwrot pieniędzy, albo na przykład to, to jest często gdzieś tam żart, tak? Że ktoś mówi, no gdybyś nie palił, tak? Bo ktoś na przykład pali, tak? Gdybyś nie palił, to byś oszczędzał rocznie coś tam, ileś tam, a za dziesięć lat miałbyś Ferrari, tak? No i ludzie mówią, no dobra, to, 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 to ty nie palisz, to, to gdzie jest twoje Ferrari, nie? Więc to są tego typu oczywiście tematy. Ale ja dzisiaj chcę skupić się na tym, żebyś wiedział i rozumiał o tym, że nie sztuką jest rozumieć i wiedzieć, co zrobić, tylko sztuką jest, żeby zrobić te małe pierwsze kroki. Bo wiele osób dzisiaj ocenia osoby, które mają swój własny biznes, swój sklep internetowy, swoje własne produkty, albo może nawet swoje usługi, na poczet tego, że dzisiaj stety czy niestety w większym czy mniejszym stopniu no, rozwijają się, tak? I ja chcę to powiedzieć, ponieważ wiele osób, naprawdę przeprowadziłem wiele wywiadów, wielu rozmów, wiele rozmów, myślę, że setki rozmów z przedsiębiorcami i bardzo często każdy z nich powtarza ten sam etap i ten sam, można powiedzieć, mantrę, Że wcześniej gdzieś u kogoś pracowali, wcześniej gdzieś u kogoś pracowali, wykonywali jakąś robotę dla, dla innych osób. I to jest, myślę, że o tyle bardzo ważne moim zdaniem, że wiele osób, które dzisiaj pracują na etacie, wydaje się, że no, niemożliwe jest to wyjście, tak? Że a, temu się udało, tamtemu coś. I powiem Ci od razu, naprawdę uprzedzę Cię, jeśli masz takie myślenie, to absolutnie nie dopuszczaj nic ani pół myśli dalej. Musisz nad tym popracować. Jeśli Twoje obiekcje dzisiaj są głównym tematem rozpoczęcia, bo właśnie tamtemu się udało, tamtemu się nie udało, tamtego coś tam, bo, bo ma lepiej, bo ma gorzej, bo, bo Ty jesteś oczywiście w naj, najgorszym położeniu, to jeśli masz dziś takie myślenie, to naprawdę proszę Cię, bardzo głęboko Cię proszę, zatrzymaj takie myślenie i dzisiaj już w tym momencie nad tym pracuj, ponieważ takie przekonania nie puszczą Cię ani o krok dalej, ani o milimetr dalej do przodu, po to, żebyś mógł rozwinąć swój własny biznes czy swoje własne przedsiębiorstwo. I od razu zakładam bardzo ważną rzecz. Pamiętajcie o tym i pamiętaj o tym, że nie każdy nadaje się na bycie przedsiębiorcą. To naprawdę ciężki kawałek chleba. To jest temat dla osób, które są e, samozdyscyplinowane, które potrafią wyznaczać sobie cele i je realizować, które potrafią wyznaczyć sobie procedury, które będą realizować w najbliższych miesiącach, które potrafią myśleć perspektywicznie, tak? Czyli co się wydarzy za rok, dwa, trzy, bo niestety tak bycie, to jest naturalne być przedsiębiorcą. I po czwarte, czy już po piąte, najważniejsze jest to, że no niestety często jest tak, że jest tak dużo stresów, czy dużo, może nawet nie tyle co stresów, co nieznanych, które dla wielu osób, które dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku żyją, są nie do, nie, nie do przeskoczenia. Ja miałem ostatnią rozmowę z takim młodym chłopakiem, który ma dzisiaj dziewiętnaście lat i on, on życiem jest przestraszony. On, on boi się wyjść do ludzi, on boi się jechać autobusem, bo tam jest zatłoczono, bo ma jakieś fobie takie, siakie i owakie. Żebyś rozumiał, ja tego nie oceniam, tylko mówię, że no dzisiaj przedsiębiorstwo z tym się wiąże po prostu. To jest naturalna kolej rzeczy, że takie rzeczy będą. Nie będzie łatwo, nie będzie trudno, będą reklamacje, będą ludzie płakać, będą krzyczeć, będą Z V negatywa, będą dzieci oceniać. Ja ostatnio mam przeboje na Allegro, na moim koncie Allegro, ponieważ w jednym z moich kont Allegro konkurencja w roku kupiła towar i wystawiła negatywa. No jest to dla mnie rzecz oczywista oczywistość. Ja muszę to, wybaczyć, zrobić taką anegdotę, ale myślę, że takie anegdoty są też ciekawe życia wzięte, tak? Wyobraź sobie, że kupiłeś sprzęt, zaraz przejdziemy do tych pięciu tematów, ale musi, muszę to powiedzieć. Wyobraź sobie, że kupiłeś sprzęt, e, e, zamówiłeś go, bo wyobraź sobie tą sytuację w mojej sytuacji. Ktoś ode mnie kupił sprzęt na moim sklepie internetowym e, i kupił go na fikcyjne dane, tak, no bo jest imię, nazwisko, ale adres, ulica się nie pokrywają, kod pocztowy jest całkowicie inny niż ulica, nie ma takiej ulicy na tym kodzie pocztowym w ogóle w Warszawie. E, I ta osoba, która kupiła ten sprzęt, zamiast, no, stwierdziła, że coś jest wadliwe w tym urządzeniu, tak? To była nówka sztuka urządzenia i stwierdził, że, stwierdziła, że no, to nie jest oryginał, tak? To jest akurat renomowana firma, był to sprzęt Apple'owski, więc no, ciężko się przyczepić, wiecie, do sprzętów Apple, że coś tam może być kombinowane, tak? No bo jeśli Ta firma sprzedaje jakieś produkty, no to nie są to firmy krzak, tak? No to jest jasne i oczywiste. I ta osoba napisała, napisała, wystawiła negatyw, kupiła produkt i od razu wystawiła negatyw, że była w serwisie Apple, tam stwierdzono, że nie oryginalny ekran, nieoryginalna bateria, nieoryginalne całe podzespoły i sprzęt jest nieoryginalny, nie? I zostawiła negatywa, koniec. No i dzwonię do tej osoby, mówię, chcę, chcę, mówię, chcę zrobić, żeby zwróciła zwrot. Telefon nie odbiera, maile nie odpisuje, es em esy nie odpisuje, nic się nie wydarza. Jest tak przez dwa tygodnie, człowiek cisza. Paczkomat kupiony jest o kilka kilometrów niż to miejsce zamieszkania, niż podany adres. Telefon nie istnieje, karta operatora, sygnał, że została karta usunięta. Koniec kontaktu. Masz negatywa, tracisz super sprzedawcę, tracisz smarta na sprzedaży. Koniec. Ty masz nerwy, a ten ktoś po prostu zrobił ci fajnego psikusa. Cieszy się bardzo, że zrobił ci, uwalił ci sklep czy sprzedaż na kilka tygodni i może sobie dalej sprzedawać w swojej kategorii, czy tam w kategorii tych produktów. I teraz mówisz dlatego, że wiedziesz o tym, że takie rzeczy będą się normalnie na co dzień spotykały. I oczywiście, jeśli dzisiaj jesteś człowiekiem, który chce podjąć rękawice i spróbować swojego szczęścia w przedsiębiorczości, będą jeszcze na ten temat filmy na pewno, ponieważ to jest coś, co mi bardzo leży na sercu, krzewienie przedsiębiorczości wśród młodych osób, czy ogólnie wśród osób, które chcą coś robić w swoim życiu więcej, to wiedz, że to jest bardzo ważna kwestia, ponieważ ja osobiście uważam, to jest moje zdanie, że to powinno być jak z prawo jazdy. Każdy chociaż raz w życiu powinien otrzeć się o bycie przedsiębiorcą. Dajcie znać, moi drodzy przedsiębiorcy, albo osoby, które gdzieś tam były kiedyś, miały swoją firmę, dajcie znać w komentarzu, czy to nie byłoby genialne. Bo wiecie, często się mówi, że tam narzeka się na, na, na właściciela firmy, że taki, owaki, że siaki. I oczywiście ja nie neguję, na pewno są tacy, którzy są beznadziejnymi właścicielami firm, ale ja moich pracowników traktuję zawsze jak rodzinę. Tak? Mamy Mm, dziewczynę, która nam pakuje paczki, jest Julka, którą uwielbiam, jest świetna, zawsze, że powiem, traktowałbym po prostu ją jak swoje dziecko de facto i co tylko mogę, to naprawdę bym jej pomógł ze wszystkimi rzeczami, tylko jej wyłącznie potrzebuję i sobie innej, innej relacji po prostu nie wyobrażam. I oczywiście wiem, że taka, to, to nie jest oczywiste, ale w małych firmach pewnie doskonale wiecie, to raczej się traktuje ludzi jak tak blisko, tak, jak rodzina. Widzimy się codziennie, codziennie sobą żyjemy, a to nie jest jakiś tam, wiecie, korporacja, tam jest pięć tysięcy osób. I oczywiście ja to rozumiem, że możesz mieć taki obraz prywaciarzy, firmowców i tak dalej, ale pomyślcie, jakby to było genialne, gdyby każdy kończąc maturę, czy nie wiem, miał określony czas, że do trzydziestego roku życia musisz otworzyć chociaż raz firmę, bo inaczej na przykład nie będziesz mógł korzystać z benefitów takich, takich, takich na przykład na etacie. I od razu ten człowiek miałby inne podejście o, o właścicielu firmy, inne podejście na temat tego, jak się firmy prowadzi, jakie to jest trudne, łatwe, czy może przyjemne, może nie jest. I wiele, wiele innych rzeczy. Mówię dlatego, ponieważ jeśli dzisiaj naprawdę chcesz podjąć takie wyzwanie, to Ci gratuluję przede wszystkim, ale nie podejmuj zbyt dynamicznych kroków. I dlatego pięć takich, moim zdaniem, najważniejszych protipów, które są najważniejsze, żeby dzisiaj w ogóle myśleć o tym, żeby przejść z etatu na własną działalność. Po pierwsze, to jest najważniejsze, musisz znać swój poziom ekspertyzy w czymś. Jestem z założenia osób, które uznają, że jeśli dzisiaj nie masz mm, jakiegoś swojej cechy, która przynosi pieniądze, albo nie masz dzisiaj cechy, która mogłaby dawać pieniądze, zarabiać na usługach, na doradztwie, na twojej ekspertyzie, nie wiem, na temat sprzętu danej firmy i tak dalej, to będzie ci bardzo ciężko. Dlatego, że twój pierwszy biznes powinien być oparty przede wszystkim o to, na czym się bardzo dobrze znasz. I to nie muszą być jakieś wychwalone rzeczy. Mam kolegę, który zajmuje się sklepem, który sprzedaje karty piłkarskie, no widzisz, ja nie wiem nic na ten temat, tak? I chłopak na tym żyje naprawdę bardzo dobrze, zarabia dobrą wypłatę, ponad średnią krajową i mówi, że się z, z tego mega cieszy się, po prostu kupuje karty, gra w te karty, jest po prostu totalnym fanatykiem, bym wręcz powiedział, ale ma w tym ekspertyzę. Więc pierwsza, najważniejsza cecha, jeśli chcesz przejść na swój własny biznes, musisz wiedzieć, że masz chociaż jedną dominantę, jeden kierunek, w którym jest twoja ekspertyza, którego możesz się uchwycić, złapać i po prostu to może cię pchać w kierunku tego, by rozwijać w danym kierunku czy w danym działaniu. Drugie, bardzo ważne, zacznij traktować swoje social media jako swoją wizytówkę. I mm, nie wiem, jak to powiedzieć delikatnie po prostu, dlatego się trochę może tak zacinam, ale ma naprawdę potąd kont, które są fikcyjne, lol contentowe, bekowe, mimiczne, śmieszne. I potem ten ktoś otwiera swój biznes, firmę, albo chce gdzieś pracować, albo zaczyna pracować w jakiejś poważnej firmie i robi się poważny problem. Jeśli jesteś młodym człowiekiem, to posłuchaj mnie, nie ma nic cenniejszego w twoim życiu niż dobrze zadbanie o twoje social media. Takie nieprzeginanie bagiety, jak to się ładnie mówi, ponieważ pamiętaj o tym, że jeśli dzisiaj masz piętnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat, to za dwa, trzy, osiem, dziesięć lat będą firmy wyspecjalizowane w tym, żeby weryfikować ludzi, z którymi pracujesz, którym podejmujesz współpracę na podstawie tego, co robili wcześniej w internecie. Gwarantuję Wam to, to się dzisiaj już dzieje, ponieważ te rzeczy z internetu nie znikają. I pierwszą rzecz, którą zrób, to zadbaj o swoją społeczność, żeby ci ludzie cię rozpoznawali, żebyś komentował tym ludziom, swoim znajomym, wśród swoich znajomych na Facebooku. Nie mówię o jakiejś szeroko, to nie muszą być setki tysięcy ludzi, ale to musi być przynajmniej dziesięć piętnaście osób zaangażowanych, które jeśli wystartujesz swoim produktem, to one od ciebie kupią. Uwierz mi, to będą największym motorem napędowym twojej pierwszej działalności gospodarczej, albo co bardzo ważne, twoich pierwszych produktów i walidowania tych produktów. Bo jestem pewny, że na początku jak rozpoczniesz, nie będziesz wiedział, czy z całego asortymentu, który sobie wymyślisz, powiedzmy stu produktów, czy będziesz sprzedawał sto, czy pięć, czy sześć, czy pięćdziesiąt. To właśnie powiedzą ci ci pierwsi klienci, a nie ma lepszych pierwszych klientów niż twoi znajomi, ponieważ oni będą otwarci i dadzą ci twoje pieniądze, dadzą ci pieniądze bez, nawet przymykając oko na jakieś fuck-upy, tak? Do normalnego człowieka, jak wyślesz paczkę, nie wiem, tydzień za późno, to będzie poważny problem. Ale jak twój zamówi twój kolega, kolega z, ze szkoły z pięć lat temu, czy którym pisałeś maturę piętnaście lat temu, naprawdę nie ma problemu. On naprawdę to przeżyje, nie wystawi ci negatywa, albo nie będziesz miał z nim problemów przez x tygodni, bo gdzieś tam będzie jakiś fora spanował, spamował, że to taki i owaki. Więc to jest bardzo ważne. Po trzecie, już dzisiaj korzystaj i inwestuj w rozwój cyfrowych umiejętności. To jest nieprzeciętne. Jestem, stałem się naprawdę fanatykiem, e, mogę powiedzieć, e, aż, aż źle, negatywnie w takiej formie, e, tematów A I-owych, czatów G P T, automatyzacji, shortów, skrótów. E, jak widzę, jak to naprawdę zmienia reguły gry, jak sobie myślę, jak wiele tematów zmieniło się w życiu w ciągu ostatnich kilkunastu lat, to jest niepo-, niepojęte. Ja jestem to, powiem, powiem, powiem szczerze, jestem totalną nogą techniczną. Jestem totalnie e, nieprogramistyczny, totalnie, w sensie takim, że po prostu tego, tego nie lubię. Większość, niektóre moje prace wymagały tego, że musiałem tego nauczyć, ale to po prostu totalnie tego nie lubię. Dziś ile narzędzi powstaje, które naprawdę zabiera, zmienia reguły gry totalnie, to jest niesamowite. Ktoś, kto dzisiaj robi rolkę na TikToka, robi rolkę na Instagrama, bierze za to trzysta, czterysta, pięćset złotych. Za jedną rolkę. Jeśli, i to naprawdę są normalne stawki. dwieście, trzysta, pięćset złotych są naprawdę normalne stawki dla kogoś, kto robi ładne, super kontentowe zdjęcie. Wystarczy oglądać siedemnaście poradników na YouTubie, piętnaście filmików, szesnaście rolek, zasubskrybować, nie wiem, czternaście kont, które zajmują się takimi rzeczami, po prostu obserwować bez przerwy i za miesiąc zrobić dokładnie takie rolki, jeśli oczywiście to twój temat. Jeśli chcesz wysyłać maile automatyczne, naprawdę tyle wiedzy. Chcesz robić treści, pytania, tyle wiedzy. Chcesz, nie wiem, automatyzować listę mailingową, żeby wychodziły maile z automatu, tyle wiedzy. Darmowo w internecie, od razu mówię, tak? Jeśli chcesz dzisiaj, nie wiem, robić krótkie filmy, shorty z napisami, bez napisów, z dźwiękiem, z przebitkami, to wszystko dzieje się automatycznie. Chat G P T cztery zero czy inne e, aplikacje, które do tego służą, naprawdę są wybitnie dzisiaj mocne. Musisz te rzeczy mieć, ponieważ od razu Ci powiem, jeśli będziesz chciał założyć swoją własną działalność gospodarczą, nie będzie Cię stać na grafika, copywritera, programistę od strony internetowej, nie będzie Cię stać na, na księgowego, który weźmie tyle i tyle, ponieważ będziesz może musiał prowadzić większość dokumentacji albo uprościć ją w największym stopniu. Będziesz masę rzeczy musiał automatyzować bądź zlecać do aplikacji. Taniej Ci będzie zapłacić za aplikację dziewiętnaście, nie wiem, dziewięć dolarów miesięcznie, na przykład za, nie wiem, jakąś firmę, za jakieś tam aplikację do robienia skrótów, shortów i tak dalej. Czy taniej Ci będzie zapłacić za aplikację, czy może taniej będzie e, zatrudnić kogoś, kto za jedną na przykład rolkę weźmie trzy stówki na przykład, nie? A Ty zrobisz sobie z automatu pięć dziesięć rolek po prostu tak. Klepnięciem po prostu palca. Więc to jest niezwykle ważne. Musisz te umiejętności dzisiaj czerpać i nie ma takiej odpowiedzi, że Ciebie to nie interesuje. Ponieważ, zaufaj mi, w dwudziestym pierwszym wieku nie przebijesz się bez tych umiejętności. No okej, możesz się przebić pod warunkiem, że miał, będziesz miał punkt piąty, o którym zaraz powiem. E, no spoko, to jak masz ten punkt piąty bardzo duży, no to nie ma problemu. E, zresztą chyba najważniejszy. E, ale jeśli nie, to, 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 to bez tego naprawdę nie ma, nie ma, no, nawet nie ma podrygu. I po piąte, najważniejsze. Już dziś oszczędzaj pieniądze. Oszczędzaj kapitał, ponieważ nie rozpoczniesz biznesu dzisiaj bez pieniędzy. Ja wiem, teraz podpadnę wszystkim guru internetu, dropshippingowcom, sklepom internetowym, gościom, którzy założyli sklep, mając, e, nie wiem, sneakersa w kieszeni. Spoko, ale ja osobiście uważam, że dzisiaj założenie darmowo sklepu jest bardzo ciężkie, bardzo trudne, bardzo wymagające, ryzykowne, ponieważ często są to biznesy oparte na wysokich prowizjach czy na wysokich marżowych produktach, co często mogą zostać po prostu na magazynie albo może się po prostu utopić w magazynie. Więc ja jestem z tych osób, które uważam, że powinieneś, powinnaś sobie odłożyć kilka tysięcy złotych. Ile to jest, nie wiem, dlatego że nie znam profilu, co chcesz robić, tak? No ktoś inny, kto chce otworzyć, otworzyć butik z sukienkami, myślę, że musi mieć w granicach między piętnaście a trzydzieści tysięcy złotych. Mówię całkiem realnie. Za trzydzieści tysięcy kupujesz kilka worków ubrań, tak naprawdę, tak? Które mają po dwa, trzy, cztery sztuki danego rozmiaru, tak? Danego modelu. Chcesz dzisiaj iść w elektronikę? No to co kupić dzisiaj w elektronice? No jeśli chcesz iść w oryginalne rzeczy typu Samsung, Apple e, czy jakieś inne markowe firmy, no to tutaj szału też nie zrobisz, no bo co, sprzedając telefony, no to ile, co kupisz za trzydzieści tysięcy? dziesięć telefonów? siedem iPhone'ów? No rozumiesz, to jest kwestia skali. A z kolei jak chcesz zrobić, nie wiem, bryloczki, no to będziesz zakopany w bryloczkach za piętnaście tysięcy, tak? Więc kwota w zależności od tego, co chcesz robić. Jeśli chcesz robić usługi, to w ogóle cudownie. Jeśli chcesz iść w usługi, to przepięknie. Obniżasz najbardziej największy koszt, czyli koszt produktu zostaje Ci w kieszeni, ponieważ Twój czas jest produktem. Tylko możesz go bardzo szybko skalować, bardzo szybko go podbijać i wymieniać go na pieniądze. Jeśli widzisz, że już masz termin na przykład na dwa tygodnie do przodu, spoko, jeszcze utrzymaj. Jeśli widzisz, że masz, masz na miesiąc do przodu robotę, podnosisz ceny, ponieważ dzisiaj klient musi, będziesz musiał walidować swój czas, nie będziesz mógł się po prostu rozdwoić na początku, tak? Będziesz musiał podnosić cenę, aż będzie ci na tyle stać, żeby ta podniesiona cena zwalidować, na przykład, że zatrudnisz pracownika plus trzydzieści procent, czterdzieści procent dla ciebie, tak? I kolejny, i kolejny, i kolejny, i do przodu, i do przodu, ty tylko zarządzasz zespołami. Więc e, piąty punkt jest najważniejszy. Oczywiście teraz powiem, no dobra, jestem na etacie, zarabiam trzy tysiące miesięcznie, jak mogę odłożyć? Powiem wam tak, miałem kiedyś kurs, jak zarabiać w internecie. Jeden z jego uczestników zarabiał trzy tysiące dwieście złotych miesięcznie i potrafił w ciągu roku dorobić, zarobić, odłożyć piętnaście tysięcy złotych. Dla mnie to był szok. piętnaście tysięcy złotych z wypłaty trzy tysiące złotych powiedzmy okrągło, bo tutaj sobie coś kupił, bo tutaj pojechał, tu wziął sobie urlop, na urlop pojechał gdzieś tam za granicę, coś tam porobić, jakieś tam remonty, tu poszedł do jakiegoś szwagra, który robi remonty, wynosił gruz w sobotę czy tam w niedzielę, kiedy mógł, a w ciągu tygodnia robi coś innego. Rozumiecie? piętnaście koła odłożył. Za te piętnaście tysięcy otworzył swój sklep. Bez brania kredytów, bez zapożyczania się, bez banków, bez niczego innego. Po prostu to zrobił. I to jest moje dzisiejsze dla Ciebie pora, pięć porad o tym, jak rozpocząć swój biznes wychodząc z etatu. I co jest bardzo ważne, jeśli na którymś z tych etapów wywrócisz się, nie przejmuj się, takie jest życie. Jeśli na którymś z tych etapów stwierdzisz, że nie, no jednak zostaję na etacie, to przedsiębiorstwo nie dla mnie, to super. Tylko mam Cię prośbę, w takim razie nie oceniam przedsiębiorców, ok? Jeśli tobie się potknie noga i tobie się nie uda, spoko, ale proszę cię, nie rób takiej, e, Nie rób innym przykrości, tak? No bo jeśli puścisz świat, że na przykład taki, taki temat, mi też wiele rzeczy się nie udało, naprawdę. Naprawdę, uwierz mi, ja jestem oazą i okazem tego, jak wiele się może w życiu nie udać. I jedyne co robię, to po prostu nie oceniam jakby przez swój pryzmat tego, że nie wiem, o, nie da się, nie wiem, w tym kraju nie da się być przedsiębiorcą, nie? Albo nie da w tym się kraju prowadzić biznesu. No nie, po prostu wymyśliłem sobie sklep z butami premium, te buty premium nie poszły, no i bajabongo, tak? Koniec. Tyle historii. Nie oddawaj takich aspektów, ponieważ to tobie dobija, ciebie dobija, tak? Bo sam się opadasz w dół emocjonalnie, e, uczuciowo, sam sobie przypominasz swoje problemy, zamiast przepracować to po prostu w głowie, e, a po drugie innym obcinasz skrzydła na starcie. Ten ktoś po prostu w ogóle nie zaczyna, mówi, o kurwa, jak tam Grażynie się nie udaje własny biznes, to ja dziękuję, do widzenia, wychodzę. Okay? Więc jeśli nawet się nie uda, spoko, nie oceniaj. Tak, żeby nie ocenić innych, ale co bardzo ważne, najważniejsze, gratuluję Ci pod, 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 pod w ogóle podjęcie próby. To jest najcenniejsza umiejętność w Twoim życiu, która będzie Ci się przydawała non-stop, bez przerwy. Jeśli tylko będziesz chciał, będziesz chciała a zostać przedsiębiorcą albo podjąć tą rękawicę, to uwierz mi, każda sekunda bycia przedsiębiorcą nauczy Cię czegoś, co w Twojej pracy na etacie się przyda i od razu da Ci podwyżkę. Naprawdę. Ponieważ umiejętności, które przedsiębiorca musi mieć, wieloskalowe, wielowektorowe, są tak wielkie dzisiaj, że każdy Twój cenna sekunda spędzona jako przedsiębiorcy, oczywiście mówię, że jeszcze pracujesz, no bo wiesz, jeśli założysz firmę, bo miałeś do całej dotację pięćdziesiąt tysięcy, no i jakoś to będzie, no to, to sorry, to, to ja dzisiaj mówiłem trochę do innych ludzi, mam nadzieję, że te osoby mnie dzisiaj słuchały. Także życzę Ci tego, żebyś posłuchał tych pięciu porad, bierz to wyzwanie, chwytaj byka za rogi, spróbuj, a nuż widelec to może właśnie na Ciebie czeka dzisiaj świat, żeby Twój mały biznes, Twoja duża firma, Twoja wielka korporacja zaistniała na świecie. Każda wielka podróż zaczyna się od malutkiego kroku. I tego Ci życzę bardzo gorąco. Jakub Żak z Jakub Żak T V. Kliknij link poniżej, zapisać się na mojej grupy Discord, gdzie możemy się wzajemnie wspierać, albo może zadać mi dodatkowe pytania. Jeśli masz oczywiście dodatkowe pytania, koniecznie wejdź na Discorda, tam odpowiem Ci najszybciej, lub pobierz e-booka, który jest w opisie tego filmu. Zapraszam Cię gorąco i mam nadzieję, że te porady pomogą Ci otworzyć Twój może pierwszy biznes. Po inne porady zapraszam Cię na moją stronę internetową, gdzie w sklepie internetowym znajdziesz inne materiały, które mogą pomóc Ci rozwijać Twój sklep internetowy, Twoją automatyzację, czy może konsultację po Twój nową biznes, nową firmę. Wszystkiego dobrego, Jakub Żak z Jakub Żak T V. Do usłyszenia. Cześć.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Ci za dziś. Jeśli podobało Ci się, zostaw komentarz, like i udostępnij to na swoich społecznościach. A więcej znajdziesz na stronie w w w kropka jakub żak kropka t v. Do usłyszenia. Cześć.